Jeszcze 2 lata temu nie miałam pojęcia, że będę malować, a nawet sprzedawać moje obrazy. Bo przecież nie miałam talentu. Nie jestem uzdolniona manualnie. Mimo to rysowanie zawsze sprawiało mi radość. Pamiętam, że gdy byłam dzieckiem, młodsi bracia prosili mnie o rysowanie postaci z bajek, a w moim starym zeszycie znaleźć można było dziwne czarno-białe postacie.
Ja spróbuję dodać tego brązowego tutaj. Najwyżej wyjdzie gówno.
Przez jakiś okres czasu rysowałam wymyślone przeze mnie postacie kreskówkowe. Zaczęłam uczyć się też o cieniach i światłach, jednak nie czułam tego. Zbyt dużo szczegółowości, a ja chyba nie jestem wystarczająco cierpliwa. W każdym bądź razie nie traktowałam tego poważnie. W szkole z nudów bazgrałam w zeszytach. Kazano mi to wyrwać i wyrzucić do kosza. Myślami byłam gdzieś za oknem. Spotykałam wielu ludzi rysujących o wiele lepiej ode mnie. Później okaże się, że jestem bardzo kreatywną osobą i zapragnę właśnie taka być. Niepoprawnie nieidealna. Poza wyuczonymi schematami, regulaminami i zasadami. By odnaleźć swój styl, musiałam więc być sobą. Odnaleźć samą siebie. Przyszedł odpowiedni czas. W internecie poznałam dzieła Basquiata. Olśniło mnie. Chyba tego potrzebowałam. Ekspresji uczuć i nieważne, jeżeli to, co malujesz, jest brzydkie czy mało realne. Chodzi o przekaz, o wolność. Tak jak za dziecka, gdy rodzice chwalili twoje krzywe, niezbyt zrozumiałe rysunki. Pomyślałam, że fajnie by było, gdyby moje obrazy w jakiś sposób wyróżniały się. Od kiedy pamiętam, interesował mnie prymitywizm, anarchia, wolność, samowystarczalność, Afryka, dzikość, bieda, lepione z gliny naczynia, siewy, własnoręcznie szyte ubrania, figury z brązu, świętość codzienności, tych zwykłych rzeczy. Klimat gier, takich jak Far Cry czy Avatar, piękno przyrody, solarpunk. Chodzi mi przede wszystkim o to, że jako społeczeństwo stawiające na rozwój technologii nieco pogubiliśmy się. Wszystko jest gotowe. Zioła kupujesz w aptece czy sklepie, a dary lasu rosną wokół ciebie. Prace domowe wykonuje jakiś robot. A co z nami? Przypomina mi się scena z filmu Wall-E. Zobacz sam.
Bot, over here.
Feel beautiful.
Oh, stunning. I know, honey. Men.
Attention, Axiom Shoppers. Try blue. It's the new red.
Człowiek jest istotą zajęciową. Potrzebuje wręcz zajęć. Odsuwamy się od wiary i przyrody. Nie doceniamy prostych rzeczy. Czujemy pustkę. Czy zastanawiałeś się kiedyś dlaczego? Próbuję to przekazać w moich obrazach, dlatego znajdziesz w nich motyw Afryki i natury. Dlatego ta sztuka jest prymitywna, pełna symboli, bo czasami nie umiem trafnie wyrazić się w słowach. Klimat naszego kraju jest wystarczająco dobry, by zasadzić swoje warzywa czy owoce. Nawet zioła na balkonie. Zachęcam. Zobaczysz, jak bardzo zadowolony będziesz, gdy zobaczysz, jak kiełkują i rosną. Rozwijają się, a ty zbierzesz swoje pierwsze plony. To wszystko to moje przemyślenia i cierpienie przelane na płótno czy kartkę. Moje malarstwo wciąż ewoluuje, zmienia się z biegiem czasu. Całkiem tak jak ja. Nie zatrzymuję się w miejscu. Ludzie mówią, rób to dla siebie, ale ja to robię dla was. Chciałabym wam przekazać wiele rzeczy. Może tak ma być. Takie jest moje przeznaczenie. Własną krwią pisać i malować pędzlem. Rozcisnąć nacięcie i odlecieć.